Jak podporządkować swoje plany dobru dziecka? Odpowiedź na to pytanie nie była łatwa w czasach życia Jezusa, a obecnie pod tym względem wcale nie jest łatwiej. Na świecie jest wiele niebezpieczeństw, które czyhają na rodzące się życie. Przed rodzicami stają niespodziewane wyzwania, pojawiają się wątpliwości. Czasami trzeba podjąć decyzję o wyjeździe za granicę w poszukiwaniu pracy, czasami trzeba zdecydować się na zmianę miejsca zamieszkania. Tylko ważne, aby podejmowane decyzje były podyktowane przede wszystkim dobrem dziecka. Właśnie troska o nowe życie, o jego dorastanie w bezpieczeństwie, w klimacie miłości małżeńskiej należy do głównych wyzwań, jakie stoją przed rodzicami. Od świętej rodziny możemy uczyć się postawy otwartości na współpracę z Bogiem w trudzie wychowania, w trudzie zapewnienia dziecku najlepszych warunków rozwoju. Misja bycia rodzicami nie polega na wychowywaniu dzieci według swojego planu, ale na odczytaniu doskonałego planu, jaki wobec dziecka posiada Bóg, chociaż on nie od razu wydaje się dla nas czytelny i zrozumiały. Rodzicom, którzy rozumieją, że ich rolą jest współpraca z Bogiem, że wspólnie z Nim wypełniają wielkie i piękne powołanie, łatwiej jest przechodzić trudne doświadczenia. Przecież tak samo jak im, również Bogu zależy na dobru ich rodziny. Dziecko potrzebuje bezpieczeństwa, o które może zadbać ojciec, który jest obecny w rodzinie, który znajduje czas dla swojego dziecka i odczytuje wolę Bożą względem swego potomstwa. Święty Józef swoje obawy co do przyszłości rodziny przedstawia Bogu i co najważniejsze, jest otwarty na przychodzącą radę. Małżonek Maryi jest przykładem męstwa i odpowiedzialnego rodzicielstwa. Jako opiekun Jezusa nie zapewnia mu wygodnego i dostatniego życia, ale dobry przykład. Przykład uczciwej, chociaż czasem ciężkiej pracy. W życiu codziennym może rodzić się pokusa szybkiego dorobienia się, uzyskania pieniędzy z nieuczciwych źródeł. Chciwość i ryzykanctwo grożące rozerwaniem więzi rodzinnych nie służą dobru dziecka, chociaż często mogą być tym tłumaczone.
Może rodzice, chcąc dać dzieciom wiele w sposób materialny, nie wierzą, że mogą dać coś cenniejszego. Dobry przykład zapewniający fundament pod przyszłe życie ich dzieci. Może nie wierzą w możliwości swoich dzieci, zapewniając im dostatnie życie bez wysiłku, gdyż myślą, że sobie nie poradzą bez ich pieniędzy. W końcu może brakować im wiary w Boga, który, będąc blisko ich dzieci, jest najlepszą polisą na życie. Bóg tym, których kocha, nie daje łatwego życia, ale asystuje im na trudnej drodze powołania, aby napotykane przeciwności wzmacniały zaufanie rodziców do Boga. Historia Świętej Rodziny pokazuje, jak przez codzienne trudy i przeciwności Bóg otwiera rodziców na dialog z Nim. Jak ważna jest rola ojca rodziny. Pojawiające się problemy nie zawsze muszą osłabiać więzy małżeńskie. Jeżeli są właściwie odczytane i przeżywane, mogą budować większą miłość i wzajemne zaufanie małżonków.